Rzeki. Zdjęcia na Facebooku też, jakie tu porobiłem, wam pokażę. Tam już jest, zaczyna się zamek wybudowany w osiemnastym wieku, już później przez Plafych, yy, którzy dostali też wcześniej, jeszcze w szesnastym wieku dostali później ten zamek yy, za wojny, za, no, za tutaj, nie, zaraz, pierwsza, pierwszy najazd turecki tutaj był i spalili tą wioskę, to oni dostali te części, zrujnowany zamek po Otokarze i Ludwiku drugim Jagiellończyku, tak, synu Władysława Jagiellończyka, czyli Jagały naszego, to ten zamek to jest zbudowany, a tutaj zobaczcie, tu jest ostoja w ogóle bociana białego. Ojejku, uda mi się pokazać wam, widzicie? Dwa parka sobie tutaj, młode mają się wykluć lada dzień, bo tu wszyscy pilnują. Tak, i jestem właśnie na trasie rowerowej i odkryłem tutaj tył parku, do którego właśnie idziemy się przejść, bo tam jest jakiś grobowiec, widzicie? Tam jest jakiś grobowiec. Ja tu spróbuję e, zejść e, niżej. Poczekajcie. Ojejku. Tu też jest, są stare budynki, w ogóle, no mówię, to, to są tereny piękne po prostu. Mówi się o przeludnieniu, a są tysiące hektarów tutaj w Austrii, gdzie są same lasy, pola, łąki. Jeszcze przyłączę, ojejku, uda mi się? Nie udaje mi się. Czekajcie, muszę rower postawić. Jednak. O, co dwie ręce. Tu jest stary, to się nazywa, nie wiem, Marchegg Wasser Schloss, coś takiego, zamek wodny, bo tutaj jest ta granica słowacko właśnie za tymi drzewami austriacka. A tutaj jest właśnie park, widzicie, tutaj park przyzamkowy i właśnie idziemy tam zobaczyć ten grobowiec, bo jestem ciekaw, co to za grobowiec, ale pewnie tutaj, czy to Plafych, zobaczymy. Ja o Plafych będę mówił wam, bo w polskiej Wikipedii tego nie ma dokładnie, jest tylko tam wspomniane, ale tak dokładnie co tu się dzieje, słuchajcie, jest opisane w języku czeskim i słowackim, także takie jaja się dzieją. Ja idę tu na dół, mam nadzieję, że się nie wywalę z rowerem. Dobra, tak i za chwilę będzie też trzecia część, tam jest taki fajny gruby dąb, jaki u, na, u mnie na wsi jest. <laughs> Pod Kreskowicami w Woli Czarnyskiej, dawnym majątku ziemskim, który moja rodzina tą część kupiła, kiedy uciekali z Prus za ruble i złoto. Nie wiem skąd mieli, ale ja wiem, ale rodzina właśnie też była po części właśnie spod Poznania, moja majętna, ale to było dawno. I teraz idziemy zobaczyć, to jest jakiś grobowiec. Ja teraz spróbuję rower postawić tu. Halo? Schönen Tag?
No, no tu się tak wszyscy pozdrawiają zawsze. Nie wiem, to jest jakiś grobowiec. Kochani, <clears throat> czytamy. Margaretti Eurstin Paltiabirdut. Ciekawe. To jest bez tych samych głosek. Margaretti, Margaret, Fursi. O kurczę, ale to jest tak napisane. A, obróć urządzenie. Zapomniałem, że znowu nagrywam tak. Aj, aj, aj. E, Margaret Farsin. To jest, aha, bo to jest tysiąc chyba osiemset dwudziesty dziewiąty december tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty. Aha, czyli to jest grobowiec. Zmarła w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, szóstego e, lipca, July, Juli, Geburtstag. Margaret, nie wiem kto to był, R, Ersi, hmm, Plafy. Ach, z tej rodziny Pla-, Palfy. Palfy, Ersin Palfy. No. O, to jest rodzina, która była wierna Habsburgom aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, aż chyba ostatni potomek umarł. Tu jest Nikolaus, e, tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy urodzony, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, także w trzeciej Rzeszy. Jak tutaj te tereny były w trzeciej Rzeszy. Także ta rodzina tutaj, grobowiec tej rodziny, Plafich od pierwszego najazdu przed, później odsieczą wiedeńską, bo później była odsiecz wiedeńska, wiemy o tym, em, zostali, e, jak to się mówi, e, w-, ta wioska została spalona, była odbudowana i oni z powrotem dostawali. Później za długi tracili, ale piękne te bociany. Muszę wam jeszcze raz pokazać z tej strony. Te bocianki sobie tam siedzą. Może uda mi się jeszcze przybliżyć. Zobaczcie. Biały bocian. To jest legowiska, mają pełno dookoła. Tam jest, e, zamek. Ten wybudowany już później w osiemnastym wieku. Tak, bo od te mury dookoła, które są, widzicie, wszędzie są tam, to są całe miasteczko, to, to było wszystko do zamku należało. I mury są wokół miasteczka dookoła, parę kilometrów kwadratowych. Także jesteśmy w tym parku i widzicie, i to jesteśmy właśnie na granicy słowacko-austriackiej. No i zobaczymy. Ja będę próbował teraz się przebijać tam i za jakieś, myślę, pół godziny już będę w parku tam, e, obejrzę sobie tutaj dokładnie ten zamek, porobię zdjęcia. Wszystkie fotoreportaż będzie cały, e, zdjęcia będą, e, wrzucone na Facebooku, kochani, i na Telegramie. Także będziecie mogli zobaczyć. Cibor, pozdrawiam serdecznie. Marcin, pozdrawiam. Sława. Także widzicie, ta rodzina Plafy, Palfy tutaj mieszana, byśmy powiedzieli, służyła właśnie takie pochodzenie węgierskie, żydowskie i tak dalej, służyła Habsburgom do końca. I tutaj właśnie tu już jest zbudowany zamek w tysiąc osiemset pięćdziesiątym którymś roku. Tu właśnie te czasy, kiedy oni się tutaj urodzili i zmarli później w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, trzydziestym piątym, jak to wam pokazywałem.
Ta rodzina Palfych dostała za zasługi właśnie tutaj, że tą pierwszą, ten najazd na Wiedeń w tysiąc pięćset osiemdziesiątym którymś właśnie, trzecim chyba, powstrzymali, no i tutaj walczyli. To była chyba piętnastoletnia wojna z Turkami, coś takiego, to się tak nazywało. Ale ja wam o tym zaraz przeczytam też, bo specjalnie ściągnąłem sobie na drugi telefon, żebyście mieli pogląd właśnie przetłumaczony już tą historię tutaj tego zamku, bo to się wszystko wiąże z, właśnie z Habsburgami i <laughs> z całą tą historię, historią tutaj na pograniczu teraz dzisiejszej Słowacji i, i Austrii. Na południe ode mnie tutaj w prawo trzydzieści kilometrów jest Bratysława. Niedaleko Bratysława jest niedaleko Wiednia, jak to wiecie dobrze. No, ja teraz idę tu na górę i e, znowuż na część trzecią się przeszykujcie, bo nie będę was przecież zanudzał. Ten, nie mam gimbala, żebym, i muszę, jak rower kupię, bo ten jest wynajęty, to będę mógł wam e, nadawać. O, podczas jazdy dzwonek mi się włączył, także ja się wspinam tu pod górkę i jadę wzdłuż rzeki March, jadę tam za zamek i wam na pewno uh, nagram. Także ja jestem szczęśliwy. Cieszmy się tym życiem, cieszcie się ze mną tym życiem razem, kochani. Trzymajmy te wibracje. Wiem, że nie jest łatwo, ale właśnie damy radę. Także za jakąś chwilę bądźcie gotowi. Będzie live i opowiem wam dłużej trochę w parku. Potem ja odstawię rower tam, bo za rower tam płacę, ale to się nie martwię, bo co cały dzień to to jest piętnaście euro. Yy, zwykły. Także, także odstawię wtedy rower i na spokojnie wam w, w parku nakręcę yy, ten wypadzik. A jutro zobaczymy. Jutro może bliżej Kahlenbergu. Pójdziemy trochę na wschód, yy, na zachód. Ale teraz idziemy w górę. Do usłyszenia.